Artur Molęda, TVN24. No, ten gadżet słyszy to zdanie wyjątkowo często. Kostka na mikrofon TVN24 to takie akcesorium, które wszyscy reporterzy TVN24 używają. Ta, jak widać, już trochę przeszła. Kawał świata ze mną zwiedziła, ze sporą liczbą osób rozmawiała. Była świadkiem wielu fascynujących rozmów i o świecie, i o polityce, i o bezpieczeństwie przede wszystkim. No i też wieloma fajnymi wojskowymi maszynami leciała. Wyjątkowa jest z dwóch powodów. No przede wszystkim z każdej strony ma logo TVN24, ale z jednej strony ma autograf naszej mistrzyni, której chyba nikomu przedstawiać nie trzeba, Iga Świątek. Kilka miesięcy temu byłem na spotkaniu prasowym właśnie z Igą i poprosiłem ją, żeby po prostu podpisała mi się na mikrofonie. Spojrzała się wymownie, ale jest, zrobiła to. Jedyny taki egzemplarz na świecie. Kostka TVN24 z autografem Igi Świątek. Na szczytny cel ode mnie, na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.